Dzień dobry, Agnieszka Siewiereniuk-Maciorowska i portal Dzień Dobry Białystok. Dzisiaj jesteśmy na jednym z białostockich skrzyżowań, a to dlatego, że będziemy mówić o naszym systemie zarządzania ruchem. System funkcjonuje w Białymstoku już grubo ponad rok, niedługo będzie półtorej roku i myślimy, że jest to pora do tego, żeby troszeczkę podsumować, co się w tym czasie zmieniło. Na pewno od momentu uruchomienia system działa już dużo lepiej niż na samym początku, jest mniej dokuczliwy dla kierowców, którzy no, nękani byli przede wszystkim mandatami za przejazdy na czerwonym świetle. Te wystawiała do końca ubiegłego roku Straż Miejska, w tej chwili takimi przewinieniami zajmuje się już policja, ale kierowcom jeździ się w tej chwili już znacznie przyjemniej, a to dlatego, że system zaczął reagować faktycznie na natężenie ruchu, które trwa na naszych ulicach. Światła już nie zmieniają się nagle, tak jak było to jeszcze wcześniej, że się pojawiały strzałki, pojawiało się to zielone, to czerwone. W tej chwili to wszystko jakby funkcjonuje troszeczkę sprawniej. Wiemy, że w Białymstoku funkcjonuje jakby tak system zarządzania ruchem, ale Białystok nie jest jedynym miastem w Polsce, które sobie taki system zafundowało. Zresztą dodajmy bardzo drogi, bo kosztował nas blisko trzydzieści milionów złotych z dofinansowaniem Unii Europejskiej. Inne miasta również sobie zafundowały takie systemy i jak poczytaliśmy, posprawdzaliśmy sobie na portalach społecznościowych, internetowych, w innych miastach w Polsce też kierowcy nie są szczególnie zadowoleni z takich nowinek, które się wpisują w ideologię Smart City. Nie wiemy, czemu jakby miasta korzystają z takich nowinek do końca, bo one nie do końca realizują potrzeby mieszkańców, potrzeby kierowców akurat w tym przypadku. Natomiast faktycznie jest tak, że ten system zaczął się uczyć już w Białymstoku, jak się, jak się poruszać tutaj, jak jeżdżą kierowcy. I co jest ważne, dlaczego też jeździ się sprawniej? A to dlatego, że w godzinach wieczornych od jakiegoś czasu wyłączone są w ogóle światła i kierowcy tylko muszą patrzeć na znaki, jak przejechać, którędy przejechać, no i nie patrzeć w tym momencie na światła, które są wyłączone. Jak system będzie dalej działał, jak się będzie sprawdzał, będziemy oczywiście patrzeć, śledzić i będziemy Was o tym informować. Agnieszka Siewiereniuk-Maciorowska, portal Dzień Dobry Białystok. Dziękuję.